Cześć, z tej strony Marta z kanału Sezon Literacki. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na moje wrześniowe plany czytelnicze, czyli T B R. Jeśli chodzi o wrzesień, to z jednej strony po tym klasycznym sierpniu chciałabym sobie trochę odpocząć od cięższych książek i klasyków, ale z drugiej strony nie do końca, bo jednocześnie właśnie ten miesiąc czytania wyłącznie literatury klasycznej zachęcił mnie do tego, żeby częściej po nią sięgać i czytać jej więcej. I jednak mimo wszystko chciałabym jej trochę więcej wplatać. Mam na to teraz wspaniały sposób, ponieważ odkryłam, że na Legimi są dostępne audiobooki książek sióstr Bronte. Ja je wszystkie właściwie już chyba czytałam kiedyś, natomiast było to wiele lat temu, więc teraz sobie z przyjemnością odświeżam. No i właśnie pierwszą z tych książek w T B R-ze jest Agnes Grey Anne Bronte. Chciałabym też być może przeczytać, przesłuchać właściwie w audiobooku Lokatorkę Wildfell Hall, ale to nie wiem, czy jeszcze właśnie we wrześniu, czy może już w październiku. Niemniej jednak na wrzesień Agnes Grey jest moim planem, jeżeli chodzi o klasykę literatury. Tak jak wspomniałam, ja tę książkę już czytałam wiele, wiele lat temu. Wtedy mi się bardzo podobała. Teraz, bo już zaczęłam jej słuchać, jestem w trakcie, podoba mi się nieco mniej. Zapomniałam, że tam jest dużo takich fragmentów znęcania się nad zwierzętami przez dzieci. No i też nie do końca, muszę przyznać, tutaj pasuje mi głos lektorki czytającej tę książkę. Także wydaje mi się, że lepiej tę książkę zapamiętałam niż teraz o niej myślę, ale jestem dopiero na początku, także zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie i potoczy dalej. I drugim klasykiem, który chciałabym przeczytać we wrześniu, tym razem w papierze, jest Katedra Marii Panny w Paryżu Wiktora Hugo. To jest książka, którą tam w tym moim rankingu na podstawie pierwszych zdań w zeszłym miesiącu postawiłam chyba na drugim miejscu. Niestety nie udało mi się jej przeczytać, ponieważ Anna Karenina zajęła mi znacznie więcej czasu niż przypuszczałam. Natomiast wciąż bardzo chciałabym tę historię poznać, także przesuwam sobie ją dalej, nie zapominam o niej, ona dalej w tych planach czytelniczych jest, więc być może we wrześniu chociaż udałoby mi się ją zacząć i później kontynuować gdzieś tam w październiku, ale jednak chciałabym, żeby do tych moich czytelniczych planów powróciła. No i nawiązując do tego, że chciałabym trochę odpocząć od klasyki i przeczytać może coś lżejszego, to mam też na oku w tym miesiącu thrillery. Jeden z nich też już zaczęłam czytać, tym razem na Legimi. W ogóle będzie tutaj sporo książek, które chcę przeczytać na Legimi. Jakoś tak w tym miesiącu dużo rzeczy wpadło mi w oko i dodałam sobie na półkę, także ten T B R też będzie taki skupiony wokół tej platformy właśnie. I książka, którą czytam obecnie, to jest książka Kamień, papier, nożyce Alice Feeney, tutaj gdzieś wyświetla się na pewno już okładka. I to jest historia małżeństwa, które przechodzi taki trochę kryzys, jeżeli chodzi właśnie o ich związek i żeby naprawić to swoje małżeństwo, wyjeżdżają na taki wspólny weekend do Szkocji i nocują w opuszczonym kościele, który pełni teraz właśnie funkcję takiego Airbnb. Został on przerobiony. W ogóle wydaje mi się, że w Wielkiej Brytanii i Irlandii jest to dosyć popularne. Wiem, że są na przykład często restauracje w kościołach właśnie, czy w dawnych kościołach. No a tutaj właśnie mamy sytuację, że kościół został przerobiony na Airbnb, tam się zatrzymują, no i zaczynają dziać się różne dziwne rzeczy, ale tutaj też jestem dopiero na początku, także nic jeszcze nie wiem. Czyta się to lekko i wciągająco, także mam nadzieję, że właśnie to będzie taka Lekka, typowo jesienna, klimatyczna książka. Poleciła mi ją w ogóle Natalia z kanału Kursywa, więc mam nadzieję, że ta książka mi się naprawdę spodoba, jeżeli chodzi o ten gatunek. I drugim takim thrillerem, który też bardzo chciałabym przeczytać, jeżeli wejdzie na Legimi, bo w tym momencie jest jeszcze w tym klubie Mola Książkowego, który jest dodatkowo płatny. Ja odmawiam płacenia tego, ponieważ i tak już płacę pięćdziesiąt złotych miesięcznie za dostęp do Legimi, więc nie chcę jeszcze dopłacać za wypożyczenie książki dodatkowo. Natomiast w tym momencie jest tylko w takim pakiecie dostępna i jest to najnowsza wydana w Polsce książka Freidy McFadden, czyli Nauczyciele. Ostatnio, przy okazji ostatniej książki tej autorki mówiłam, że już chyba mam przesyt i nie chcę jej na razie czytać. Dlatego też no, nie kupuję tej książki, bo pozostałe mam na swojej półce, natomiast tej na razie nie kupuję. Jak wpadnie na Legimi, no to właśnie przeczytam, jak nie, no to na razie sobie odpuszczę, ale no myślę, że to właśnie też będzie taka książka, która ewentualnie sprawdzi się jako coś lekkiego i szybkiego do czytania, a także wciągającego. Także zostawiam sobie też tutaj miejsce na najnowszą książkę Freidy McFadden. Jeśli chodzi o Legimi, to tutaj też pojawiła się najnowsza książka Jakuba Małeckiego, czyli Obiekty głębokiego nieba. To jest książka, która ma być inna niż wszystkie tego autora, ale to samo hasło padało przy okazji poprzedniej, a wcale nie była taka do końca inna. Także trochę tutaj podchodzę sceptycznie. Tutaj też właściwie niewiele wiadomo na temat samej tej książki, ponieważ ona nie ma opisu. Opisem są tylko jakieś tam kilka, kilka słów, kilka fraz. Mogę właściwie nawet zobaczyć i Wam przeczytać, bo to jest dosłownie, nie wiem, trzy czy cztery jakieś słowa. Granice, ciało, wszechświat, relacja, przyciąganie, odwaga, bliskość. Także to jest wszystko, co wiadomo o tej książce. Natomiast jest to Kuba Małecki, ja po jego książki zawsze sięgam w ciemno, tak czy inaczej, więc i tę na pewno przeczytam, chociaż odczuwam już też przesyt, to znaczy Korowód mnie z niego chwilowo wyciągnął, Korowód mi się bardzo podobał, natomiast te poprzednie książki, które pisał, czyli Sąsiednie kolory i Święto Ognia, już aż tak bardzo do mnie nie trafiały, także może już nie cieszę się aż tak bardzo na nową książkę tego autora jak kiedyś, ale jednak na pewno wciąż bardzo chcę przeczytać. Na Legimi też dodałam sobie coś, co na pewno będę czytać w tym miesiącu, a jest to książka Dom mojej matki, opowieść córki o rodzinnej manipulacji, bólu i odzyskanej wolności Shari Franke. To jest memuar napisany przez córkę takiej słynnej parentingowej influencerki, słynnej chyba bardziej w Stanach Zjednoczonych. Ja się z nią nigdy nie spotkałam, natomiast ja też nie siedzę w takim właśnie parentingowym kontencie, jeżeli chodzi o internet. Natomiast jest to historia, która odbiła się bardzo głośnym echem. Z tego co wiem, to ta kobieta teraz przebywa w więzieniu za znęcanie się nad swoimi dziećmi. No i jest to właśnie taki bardzo też, mam wrażenie, teraz głośny temat sharentingu i tego, jak źle to może wpłynąć, no właśnie na nasze dzieci. Także coś niezwykle ciekawego wydaje mi się, bardzo aktualnego, ale też chcę tą książkę przeczytać i na pewno ją przeczytam, ponieważ jest to kolejna lektura w klubie książki Fala Literacka. Jest to taki klub książki w Warszawie, spotykamy się raz w miesiącu i omawiamy tam wybrane lektury. Dotąd były dwa spotkania. Na pierwszym omawialiśmy Uwolnioną Tary Westover, a na drugim Genialną przyjaciółkę Eleny Ferrante. Byłam na obu tych spotkaniach i oba były naprawdę świetne, także to trzecie też mam nadzieję, że uda mi się dotrzeć i przeczytać książkę i również wymienić ciekawymi opiniami z innymi uczestniczkami, uczestniczkami, bo jak na razie były tam same kobiety.
tego klubu. Na dole pewnie zostawię Wam link, także jeżeli jesteście ciekawi, jesteście z Warszawy albo okolic, albo możecie po prostu przyjechać raz w miesiącu do Warszawy, no to zachęcam, bo naprawdę dziewczyny są super i bardzo fajnie spędzamy razem czas. We wrześniu może w końcu sięgnę również po Kosiarzy Neila Shustermana. Wydaje mi się, że wrzesień to taka fajna pora, żeby tę książkę przeczytać. Jakoś tak mi się kojarzy właśnie jesiennie, nawet ta okładka. Jest to też książka z mojego T B R-u na cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a już ze smutkiem stwierdzam, że powoli zbliżamy się do jego końca, także muszę trochę nadgonić te książki, chociaż i tak jestem chyba w połowie, więc, więc nie ma jakiejś wielkiej tragedii. Niemniej jednak Kosiarzy wciąż chciałabym przeczytać i wydaje mi się, że taka wczesna jesień to będzie właśnie dobra pora na tę książkę, także też sobie dodałam do tego T B R-u na wrzesień. I chciałabym też na pewno sięgnąć po jakiś reportaż. Tutaj mam Asne Seierstad, Jeden z nas, książka, która jest bardzo znana, bardzo lubiana, to znaczy uznawana za naprawdę genialny reportaż. Ja tej książki jeszcze nie miałam okazji czytać, ale czytałam inne książki Asne Seierstad. Mam z nią taką trochę love-hate relationship, ponieważ nie wszystkie jej książki mi się podobały. To znaczy mam tutaj na myśli Księgarza z Kabulu, który, ale czytałam go też, nie wiem, z dziesięć lat temu, może trochę mniej. I on mi się bardzo nie podobał, ale potem czytałam Dwie siostry i Historie afgańskie i obie te książki już spodobały mi się bardzo. No, a o tej słyszałam mnóstwo dobrego. To jest historia Andersa Breivika, który w dwa tysiące jedenastym bodajże roku zabił około siedemdziesiąt dzieci na wyspie Utoya. Bardzo głośna sprawa, myślę, że wiele z nas pamięta tę historię tak właśnie z życia codziennego. No a to jest właśnie reportaż na ten temat. Słyszałam o nim świetne opinie, także bardzo chcę przeczytać. Natomiast jeżeli przeczytam jakikolwiek inny reportaż zamiast tego, to też będę zadowolona. To jest tutaj raczej jako taka reprezentacja i coś, co bardzo chciałabym poznać, niż taki faktyczny mój plan, jeżeli chodzi o wrzesień. I właściwie to tyle, jeżeli chodzi o takie konkretne książki, ale mam takie poczucie, że we wrześniu też będę chciała przeczytać albo jakiś taki cozy romans, albo obyczajówkę taką typowo jesienną. Patrzyłam nawet, czy jest u mnie w bibliotece taka książka, która była popularna w zeszłym roku, napisana przez Lori Gilmore, ale nie pamiętam tytułu. Coś tam było o Pumpkin Spice Cafe, może nawet taki był tytuł. Ale niestety nie ma jej dostępnej u mnie w bibliotece, właśnie na Legimi też jej nie ma, także no nie wiem, może coś innego sobie wybiorę, ale czuję, że będę miała ochotę na chociaż jedną taką bardzo lekką, bardzo luźną, jesienną książkę. A jeżeli nie to, to właśnie może jakiś taki romans, może coś takiego po prostu przyjemnego, co, co sprawi mi dużo radości, ale nie będzie czymś, co na dłużej zapamiętam. Także zostawiam sobie tutaj też miejsce na tego typu książkę, jeżeli chodzi o jesień. No i właściwie to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten T B R. Dajcie koniecznie znać, czy czytaliście którąś z tych książek i czy coś polecacie bardziej niż inne. Jestem bardzo ciekawa i, i być może coś sobie tutaj przesunę w kolejce, patrząc na Wasze opinie. Na dzisiaj to by było na tyle. Ja jak zawsze bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!